No witam serdecznie, jak chcesz wygrać skina, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, no i oczywiście, jak są pełnoletnim jesteś, użyj kodu kroxxi na casehug, wystarczy, że zalogujesz się z linku, zrobisz bądź klikniesz magiczny zielony guziczek, no i wpisz oczywiście tutaj magiczny kodzik kroxxi przez dwa x, który da ci aż dwadzieścia procent więcej do trzydziestego stycznia do każdej wpłaty, więc możesz sobie oczywiście skorzystać. No i oczywiście dwie skrzynki na start za free, a wpłacając z kodem kroxxi masz szansę wygrać któregoś z tych pięknych skinów.
Zapraszam Cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować, wymieniać i sprzedawać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania. Link w opisie.
No a my jako iż mamy tutaj trzydzieści pięć koła na dzisiejszy opening, no to zakręcimy sobie ją czymś ciekawym. Mam nadzieję, że uda mi się fajnie na dzisiejszym filmie, że tak powiem, zarobić. Cztery skrzynki casehug, do tego dwie Nitrusia. Myślę, że taką bitwą możemy zacząć. trzynaście tysięcy koszt tej bitwy. Rzucamy oczywiście to na bitwę dwa na dwa i liczymy, że tutaj coś takiego no, pod miniaturę udałoby nam się dostać. Jakąś A W P Gungnir może, coś takiego. No mamy Skeletona za trzy tysiące trzysta, więc zobaczmy, jak nam pójdzie dalej. Bajonecik dla nas dwa tysiące pięćset, no ten niestety gradient ciutkę droższy, ale Karambit Tiger Tooth dla nas, no ale jest też M K dla moich przeciwników. No powiem tak, musimy coś tu jeszcze trafić bardzo ładnie. Skrzyneczka casehug teraz nam zarzuciła, jest Flip Knife jeszcze dla nas. No i ostatnia skrzynia Nitra, przewaga czterech tysięcy na naszym koncie i jeszcze Marble Fade dostajemy, więc to jest bitwa naprawdę no przefantastyczna. trzydzieści koła udało nam się z tego wyciągnąć, więc no jestem dumny tutaj z tego, jak udało mi się skrzyneczką zakręcić, a ja bym tutaj spróbował, hmm, coś na Jokerze może? Pokminimy sobie, czy nie? Tak czy nie, pan? Wrzućmy Pidgelota na trybie Joker cztery, do tego niech będzie no ze dwie tutaj Tiger Knives, niech będzie Counter Snucik, niech będzie Porki i chyba trochę przesadziłem, bo bitwa za dwadzieścia siedem koła, a weźmy to zakręćmy na cztery osoby, stare. Jeżeli taką bitwę udałoby nam się wykręcić na naszą korzyść, nie wiem, wtedy no naprawdę będę w szoku, nie? Zobaczmy, pierwsza... Nie! Nie, wie... nie, to się nie dzieje, stary, to się nie dzieje. Ale okej, to są na trybie Joker, to tu nie, mamy taką szansę, taką samą na tę rękawicę w każdej kolejnej skrzyni, tylko właśnie została ostatnia. cztery tysiące. Ja nie mogę, patrz to, to jest mocne, nie? Pandora's Boxy, do tego M dziewięć, Gamma Doppler. To jest nie do wygrania już, stary, nie? To jest strata dwudziestu pięciu tysięcy, no to na, nawet ten karambit nie pomoże. No zobacz, ja trafiam karambita, on trafia motylka za osiem koła. To jest, nie wiem, to, gościu jest nie do rozjebania w tej bitwie, nie? O, jeszcze tu M dziewięć, no powiem tak, osiemdziesiąt pięć koła, tyle się nachapał nasz przeciwnik. No powiem tak, czy mogło być gorzej?
No, w sumie mogło być gorzej. Mogłem zrobić bitwę na całe moje saldo, tak? No i wtedy, jeżeli no, to byśmy przegrali, no to no, byłoby mi chyba bardziej smutno, wydaje mi się. No dobra, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, to wjeżdżamy w skrzynkę casehug, stary. No tu nie ma co, że tak powiem, dużo się zastanawiać. I długo, dwadzieścia jeden tysięcy sześćset, taka bitwa na dwie osoby, w sensie dwa na dwa. Wjeżdżamy w antyterro klasycznie, proszę. Jak uwielbiam wjeżdżać w antyterro. Wjeżdżam, no przeważnie zawsze jednak trzymam się tego A T i nie wjeżdżam w T-side. To mam nadzieję, że tutaj zostanę wynagrodzony jakimś, no, skinem tak zwanym lojalnościowym. Więc poproszę tutaj o wygranie tej bitwy, tak? dwanaście koła strata. Strata siedem koła? Co? A no tak, bo tu Prince poleciał. Nie, no come on. Cztery skrzynki jeszcze. Okej, to jest do zrobienia, tak? To wystarczy jeden jakiś mocny skin na naszym koncie. Zadychę powiedzmy. No, nie no, no, no dawaj no. Dwie ostatnie skrzynki. O co tu chodzi? No weź mi rzuć coś. A ty jak chcesz wygrać skina, napisz, czy wolisz grać P dwa tysiące czy U S P-kiem, jak grasz oczywiście w Antyterro.